Radio 357.
Przeczytałem kiedyś, że jest coś takiego jak czucie pióra w wodzie. Że są tacy, którzy po prostu mają takie fenomenalne czucie, jak pływ.
Here I am!
<laughs> To jesteś ty? Tak?
<laughs> Tak uważam, szczerze.
Okej.
Jak mam być szczera, z wioślarek, z którymi pływałam, najlepsze czucie wody miała Natalia Madaj, czyli złota medalistka z Rio.
Aha.
I uważam, że nie ma takiej osoby, co miała takie czucie jak ona. Ja nie umiem tego wytłumaczyć, że po prostu płyniesz i czujesz, kiedy ta łódka płynie, a nie się przesuwa, że nie przesuwasz tej łódki tak, no bo jednak jeździsz na wózeczku przód, tył, tylko ona płynie i to po prostu czuć, że jest tak ekonomicznie, że płyniesz szybko, a wymaga to dużego wysiłku, ale nie takiego, że aż tak się męczysz, że to jest taka przyjemność w tym wszystkim. My małym kosztem byłyśmy w czubie stawki, prawda, że nie musiałyśmy się tak siłować, po prostu tak przepychałyśmy tą łódkę. Czasem mniej w wioślarstwie znaczy więcej. No, jak na przykład Robert Burneika by wszedł na łódkę wioślarską, jestem w stanie stwierdzić, że mógłby przegrać z moim Maćkiem, bo po prostu mimo wielkie, nawet jakby nauczył się wiosłować.
Ale że hardkorowego koksa akurat wyciągnęłaś do tego.
Nie wiem, bo kiedyś z nim rozmawiałam i ostatnio pisałam z jego żoną, mówiła, że chciałby coś na ergometrze i tak po prostu jakoś sobie <laughs> przypomniałam.
<laughs>
No to dobra, Mariusz Pudzianowski próbował na ergometrze, ścigał się z Pawłem Raindą i chodzi mi o to, że mimo, że na krótkim odcinku z nim wygrał, nawet jakby nauczył się wiosłować, to uważam, że ta wielka moc by zabrała to czucie, nie? Że czasem mniej znaczy więcej, tacy najbardziej, przykład Litwinów załóżmy, to jest średnia ich mocy i tak dalej, jest tak ogromna, a przegrywają z Polakami, którzy mają mniejszą moc, więc właśnie to czucie ma w wioślarstwie znaczenie duże.
Radio 357.